Katolicyzm wprowadził do świadomości Polaków kult biedy. Takie myślenie, że chrześcijanin powinien być najlepiej biedny, bo jak jest bogaty, to jest podejrzany. Do tego jeszcze przyszli komuniści i dodali mit socjalu, że to właśnie państwo opiekuńcze, że to dawanie pieniędzy ludziom jest tym szczytem rozwoju cywilizacji. Chrześcijaństwo biblijne przeczy obydwu tym mitom. Jeśli chodzi o konieczność pracy, a nie socjalu, w drugim liście do Tesaloniczan mamy jasną, może ostrą, ale jednak jasną zasadę, 10 werset 3 rozdziału. Kto nie chce pracować, niechaj też nie je. No, to już chyba każdy sam rozumie, że tu żaden socjal nie da się z tym pogodzić. No ale teraz drugie pytanie. Ile masz zarabiać? Czy rzeczywiście Bóg chce, abyś był biedny? No tutaj znajdujemy w liście do Efezjan taki oto nakaz, 4 rozdział, 28 werset. Kto kradnie, niech kraść przestanie. No to akurat do tej katolickiej koalicji rządzącej, ale dalej jest już do wszystkich. A niechaj raczej żmudną pracą własnych rąk zdobywa dobra, aby miał z czego udzielać potrzebującemu. Inaczej mówiąc, masz tyle zarabiać, żeby nie tylko mieć na zaspokojenie swoich potrzeb, ale móc jeszcze wspierać różne inne dzieła. Czyli musisz dużo zarabiać. Tego chce Bóg Biblii. Jak jest już z Bogiem Kościoła katolickiego, no to sam musisz ocenić.